Witam serdecznie w pierwszej części teorii spiskowych z gier na kanale Pepa. Dzisiaj opowiemy sobie o teorii użytkownika o pseudonimie Pyrex, z którym współpracuję przy tworzeniu tego kanału. Zapraszam serdecznie do oglądania. Odkąd przeszłam całą grę Wojny o Tyberium, zastanawiały mnie dwie rzeczy. Pierwsza, czy frakcja SCRIN kiedyś powróci do późniejszych części serii Command and Conquer oraz dlaczego w rzeczy samej jest tak słabą jednostką. Otóż o ile z sequelu kolejnej inwazji SCRIN raczej się nie doczekamy, o tyle na słabość SCRIN w kampanii istnieje pewne nieoczywiste na pierwszy rzut oka, acz racjonalne wytłumaczenie, które głosi, iż pojazdy SCRIN były pojazdami farmerskimi, które tylko trochę, jeśli nie w ogóle, podrasowali. Gdy przyjrzymy się bliżej tej frakcji, możemy bowiem zauważyć, że ich konstrukcja w pewien sposób jest oparta na Tyberium. To jest pierwszy argument popierający tą teorię. Kole I według niej potężne trójnogi odpowiadające mechom miały ciąć Tyberium na mniejsze kawałki, a plugawiciele miały go transportować. Drugą i zarazem bardziej oczywistą jest fakt, iż kosmici określali Tyberium jako niedojrzałe, gdyż nadal znajduje się na planecie życia. Ich tok myślenia wskazywał wówczas na to, że dotychczas nie musieli się oni mierzyć z ludnością tubylczą o tak ważny dla nich surowiec. Co również wskazuje na to, że nie musieli się wielce specjalnie przed nimi zbroić. Czyli fizycznie nie mieli potrzeby militaryzowania wojsk dotychczas. A co wy sądzicie o tej teorii? Dajcie znać w komentarzu, a tymczasem żegnam się nisko i zapraszam do obejrzenia innych filmów na kanale Pepa.
Signal transmitter ready for transport of mothership to threshold. Successful transport to threshold will enable planetary escape. Congratulations, Foreman. Mission salvaged. Mothership saved.